Czekaj jeszcze.
No pięknie nam dynia rośnie. <laughs>
A ja podleję?
Jeszcze musimy iść do tej drugiej tam dyni, nie?
No. To to sobie jeszcze zachowam tą połowę.
No, musimy jeszcze wziąć, nabrać wody w konewki. Czekaj, no weź, bo to jest Niny.
To mamik podlał nieźle. Po prostu mamik.
Co?
Podlałaś po prostu. Cała konewka od razu poszła.
Odniesiesz, Michasiu, konewki na miejsce? Puste? Dziękuję. O, zobaczcie, jak nam pięknie się rozrosły dynie. Motylek lata. Ile mają pięknych kwiatów, zobaczcie. Ogromne liście, zobaczcie. Jak oglądacie od początku moje vlogi, to pamiętacie, jakie były malutkie, a teraz już obrosły tutaj cały ten kompost naokoło. One były przesadzone z tamtego właśnie miejsca pod domem, żeby miały po prostu więcej miejsca. O, tam jest jeszcze jedna. Ale zobaczcie, jak tutaj te pędy idą. Patrzcie, niedługo o. Tu pójdą tam, tu mamy namiot. Pójdą tam, nam do namiotu normalnie, a o, a ten, o, ten też tutaj nieźle działa. I on zaraz tutaj do drzewa nam pójdzie. Zaraz Wam, słuchajcie, jeszcze pokażę małe, żółciutkie cukinie. Są po prostu przesłodkie. Zobaczcie.
Jakie boskie. Tu jest jedna, a tam pod spodem druga. I tu zobaczcie mini, mini.
Albo te
Więc pewnie w food aucie ukuło mnie. W foodbooku pewnie je zobaczycie niebawem.
Pamiętasz Niuś, nie?
Co?
Różnie to jest.
Domowe jaszczurki.
No.
Zielona, zadomowione.
Normalnie zadomowione one są tutaj.
A tutaj jest brązowa.
Oswojone.
To jest samiczka ta brązowa.
Tak, a ten, a zie, zielony to jest samiec. Ale skoczyło.
Patrz, patrz, spotkają się, zobacz.
Chodź, zobacz z tej strony.
Nie wytrzymam.
Banany przecież.
One bardzo lubią banany ogólnie.
Co?
One bardzo lubią banany, a jakby no nauka wspinania, a w ogóle, a, a wspinanie jest im po prostu w życiu potrzebne.
Serio, one się nie widzą.
No.
No wspinania.
Mami, to idziemy na trampo?
Zaraz pójdziemy.
Zaraz pójdziemy. A, a co ogólnie jedzą takie jaszczurki?
Różne te owady,
Jakieś małe robaczki,
Tylko nie wiem,
robaczki.
owady, no.
tylko nie wiem, jakieś mrówki, muchy.
To tak.
Nie?
<clears throat> Taką dżdżownicę wciągnie, jak znajdzie.
Ale nie, no bo to wtedy z kimś musi jeść, bo sama to nie zje całej.
<clears throat> Nie wiem.
Aha, no dżowniczka to nie, nie, no nie jest aż, aż, aż taka duża, ale ja wiem, czy by dała całą radę, dałoby całą radę zjeść.
No. Mhm.
W ogóle to jest dziwnie stworzone, że na przykład takich jaszczurek, nie?
Mhm.
Że mogą być, nie wiem, mrówki, muchy, ja, gąś, gąsienice, nie?
Aha.
A my to po prostu byśmy zje, zjedli jakąś muchę, po
Serio, one się nie widzą?
Mhm.
prostu byśmy się zatruli, nie?
Dokładnie. Bo to nie jest.
Poczekajcie, może się spotkają. Tat, patrz trochę do góry. Chodź, Michaś.
No chodź, chodźcie tu zobaczyć.
Chodź tu.
Chodźcie tu do mnie. Michaś, puść Ninkę bliżej. Puść ją bliżej. No teraz patrzcie. Widzisz, Ninuś?
Mhm. To bardzo dokładnie.
Ta już chyba zielona zauważyła, że ta tam jest.
Chyba tak.
Chyba coś tam okiem chyba za...
Zafilowała okiem.
E?
Mhm.
Co się gapisz?
O, no. <clears throat> Spojrzy, spojrzała na dół, a ta do góry łepek, a ta, o, dobra, teraz na nas patrzy i z boku przechyliła łepek.
Co się gapisz? Ej. Słuchaj.
No.
Zaraz zobaczymy, może jeszcze jakieś kilka się znajdzie dojrzałych, tak? Zobaczymy.
Pamiętam, jak kiedyś mi dałaś takie
To
ska bardzo czerwo, bardzo czarnych.
czarnych. To rok temu wcinałaś tutaj, miałaś całą, całe, całą buźkę granatową od jeżyn.
Takie to było pyszne, że nabrałam ochoty, no.
No, troszkę już zaczynają dojrzewać. O, zobacz, jak ładnie listki się ruszają od dyni. Pięknie tu wygląda. Dobra, idziemy jeszcze teraz. O, nawet mamy tutaj jukę, co też nam kwitnie. Zobaczymy zaraz, wiesz?
Babcia zrywa.
No.
Na pewno.
Mm. Jaką by tu sobie urwać? Kwaśne kulki. Mm. Wiesz co, tutaj mamy jeżynkę, zobaczymy. Tutaj dojrzewa dopiero. Mm, ale śliczna. Tutaj z tej też ci, Ninusz, urwałam parę. O, tu jest na pół dojrzała. Tu mamy zielone. Chodź, zobaczymy tam za płotem może będą, wiesz? Czy coś tu jeszcze jest dojrzałego? O, może coś się uda jeszcze urwać.
Niam, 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 niam.
Proszę. Piękne.
No.
I zrobić. Ja, no właśnie, aby może...
No i od wiśni liści trzeba urwać, póki nie spadną, są zielone.
I co, ususzyć?
Ile sztuk nie zamrozić.
I co? A zamrozić?
No.
Aha. I to wtedy do takiej nalewki się dodaje?
Mhm, mhm.
Michał!
Jest przepis, ja mam w
Prawie mamy skończone
Mm.
domu.
chipsy. Serio już?
No, ciekawe, ile z tego krzaczka tu będzie tej aronii.
Mam mało pomidorki.
A patrz, tu są, zobacz, dojrzewają.
Michał, patrz!
Michał, chodź, nie przewróć aniołku.
Michał, musisz to zobaczyć! Na małe pomidorki.
Michał, dobre, słodkie.
Mm, ale dobre.
A Minka chce? Marchewę, tak?
Mm.
Marchewę, hedę, marchewę, hedę, marmata, marmata.
Mm.
Mhm. Mm, ale pachnie tym koprem.
No, pokopę tu.
Mm.
Koper! No.
Wejdź ta do króli.
Teraz już będą dojrzewać na potęgę. Te.
Da to mi w końcu.
Dwa miesiące albo miesiąc będą mieć dobre pierwsze.
Ja, ja tak nakleję.
No tydzień. No. To tak.
Zamknięte? Ej, no patrz, ja tak napiszę. Zamknięte.
Mm. No zobaczcie, przecież to jest cudowne.
Króle, króle mogą chodzić. Tylko króle mogą chodzić.
Mm.
Tak. Tak, patrzysz. Króle Się?
No.
Michał, Michał, Michał i króle się martwią, że nie wrócą, bo ja już zamknęłam.
La. Nie słyszę.
Aha.
Króle się martwią.
Brama do pałacu zamknięta.
To nieźle.
Jak nie zieloną, to...
No i wchodzimy?
Wchodzicie do portalu?
Michał, chcesz wchodzić do portalu?
Nie, bo później mnie wszystko spędzi.
Ja tylko wejdę, nagram.
Ale Michał, wtedy, wtedy nie miałeś bluzki, byliście na gołych klatach i dlatego może cię swędziało.
Mi, zryw mi trochę, trochę kol.
Ale dziewczyn urosło.
Ale dziewczyny, co wy się
Same kolby.
No.
bierzecie?
Same kolby.
Nie widziałam, ja też wyrosłam.
Nie wiedziałam, że dziewczyny rosną.
A co, Ninuś, chcesz znowu jakąś?
No.
A z jasnymi włosami czy z ciemnymi?
Obojętnie.
A tu jest taka ładna. Co?
Tam są jeszcze różowe.
Tu są takie różowe, no. Którą? Tą?
Obojętnie, wszystkie są ładne.
To może tą, ta ma ładniejsze włosy. Ale jak urosły te kolby. Proszę.
Michał, urwałam dziewczynę!
No zobaczcie, jakie kolby. Z różowymi włosami. O, tutaj z jasnymi. No już wszystkie teraz mają kolby. O, zobaczcie, i u góry kwitną. Ła! Tu mamy wejście, słuchajcie, do naszego portalu. Jak świeci tutaj słońce, to jest tak bosko. Tak tutaj przebija fajnie przez listki. O, tutaj zobaczcie, jakie rządki. To są takie, o, zobaczcie, takie łuki normalnie z tych liści. O, zobaczcie, jak to pięknie wszystko wygląda. Naprawdę. Jest mega ciepły wieczór. Uuu. Mega ciepły wieczór. Zaraz wam powiem, która jest godzina. Jest dziewiętnasta trzydzieści. Akurat jest mega, mega ciepło. No i bardzo dobrze, bo wczoraj było chłodno. Nina, znowu.
Nie.
<laughs> Nina obiera i rzuca od razu tu.
Mhm. A to jak pachnie
Nagrywasz?
Nagrywam.
jak, jak, jak jakaś dzika mięta czy coś.
Co mnie rzucasz? Walka na obierki!
Co to może być?
Trzeba zbierać naboje!
Nie!
Może ktoś wie, co to jest.
Rośnie. I tu też jest taki sam.
Ale wiesz, jak to potrę,
Ja mam jeden dopiero, który urąg.
to trochę pachnie jak, jak maść z jadem żmii.
Jak co?
Jak maść z jadem żmii.
My atakujemy.
Tak to pachnie. No, nie wiem, czy to może jakaś dzika szałwia?
A może? A może?
Nie? Ciekawe, co to jest. Muszę później sprawdzić, jak wygląda szałwia.
No właśnie.
No, ekstra.
I połowa z nich to były włosy.
Ninka. Nie?
I co, Ninusia, jakie ma włoski ta twoja lala?
Babcia.
Kukurydzianka. Ale jaka, zobacz, od ostatniego razu jaka, jak urosły te kolby.
No.
Jakie mają tu perełki te ziarenka.
Ziarenka.
Widzowie, mam
Super.
No.
To by
I znowu.
nunchako.
się, wiecie, co by się to, to jakbyśmy pojechali do wujka i byśmy to kurkom rzucili, to by kurki były mega szczęśliwe.
Widzowie.
No, by wydziobały.
No.
Widzowie, look at this. Mam nunchako.
Mhm.
Nie, uwaga! Mam gotową broń!
O nie! O ty! O